Cześć! Witajcie na kanale Szalona Werona i dzisiaj, uwaga, uwaga, pokażę wam moją wioskę. Uuu! Dobra, gdzie ja weszłam? Na mój dom weszłam! Porąbana jestem. Okej. I dzisiaj pokażę wam mój domek. Tada! Mój piękny domek. Dom jest wspaniały. Budowałam go bez odcinka, po prostu nie nagrywałam, kiedy budowałam ten dom. Pierwszy odcinek był o tym, więc oglądajcie jak najszybciej. I będzie właśnie z tego seria. Z tego oto Minecrafcika fajnego. Woo! Wspaniale. I to nie jest na serduszka. I to jest właśnie najlepszy Minecraft. Ja tutaj próbuję, później jeszcze was oprowadzę, ale ja tutaj próbuję zrobić tajne przejście do mojego domu. I właśnie chcę to jakoś ukryć. Chcę to ukryć, żeby nikt tutaj nie weszedł. I właśnie robię takie coś. Żeby tutaj takie łup, łup, łup. Co, hej? No hej. No hej. Hm. Wszyscy mi tutaj machają, wszyscy są tutaj porąbani, nikt, nikt mnie nienawidzi. I jak to było w pierwszym odcinku, że nikt, że każdy tutaj do mnie macha. Każdy patrzy się moim, dla, do, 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 jakimś dziwnym wzrokiem. Wszyscy są naprawdę bardzo dziwni, porąbani. Chcę tam wejść! Ach, ta krowa będzie mnie muczeć. Tutaj będzie takie co? Dobra, widzimy się, jak zrobię tą tajną bazę. Jak zrobię tą, tą fajną faz, fazę, bazę. I dobra. Dobra, widzimy się już za... Dobra, zrobiłam ten, te tajne przejście. Nie wiem, czy może coś tutaj namieszałam, ale wejdę tu. I zobaczycie normalnie na film tutaj, czy dobrze zrobiłam. Jak dobrze, to mi piszcie w komentarzu, czy dobrze zrobiłam to tajne przejście, czy źle. Bo ja myślę, że chyba dobrze. Tylko tutaj bym wtedy musiała to łóżko. Takie właśnie utrudnienie. Ech.
Uff, no to łóżko gdzie indziej. Mm. O, ja nie chcę skakać. Dobra. Uh, dobra. Okej, okej, okej. Tutaj będzie. Będzie, będzie, będzie. Bodzio, bodzio. Takie coś. Albo nie, tak. Uuu, dobra, dobra. E, nie. To. Up. I tutaj to będzie. A łóżko zrobimy w innym miejscu. Na przykład tu. Up. Up. Okej, i jest ok. Dobra. Na tym odcinku chcę zrobić most, ale ja się boję, że ten odcinek będzie mógł trwać długo. Więc nie będę robić mostu, ale za to zrobię tutaj u mnie balkon. Balkon, tak. Tak, dobrze słyszycie. To nie jest żaden sen. Zrobię balkon. Piękny balkon, jak dla księżniczki. Uda mi się, czy nie? Oglądajcie ten film do końca, jak najlepiej, ponieważ nie wiadomo, czy może mi się udać. Chcę tutaj wyrównać to razem z tym, abym ten balkon tutaj to postawiła. E, a więc tak. Ten blok, ten blok, łup. Dobra. <laughs> Taki spodek. Eluwina, Eluwina, kurczaku, Eluwinka. Dobra. Mm. Uuu. Teraz zniszczę te. Ej, fajne. Fajne. No, fajne, pozytywne. Pozytyw. Pozytyw. Uuu, dawać. Dobra. Nie wiem, co bym mogła jeszcze zrobić, ale mogłabym zrobić jeszcze ogrodzenie dla naszego wielkiego basenu. Akurat by to zajęło nam cały odcinek, więc zatrzymam. I widzimy się już za chwilę. Dam, dam, dam. Wielki basen ogrodzony normalnie. Aż mi serce bije mocno. Przykro mi, ale to już jest koniec tego odcinku, więc narka, narka, narka wam, narka, narka wam, narka, narka. Na razie, uuu, widzowie. Następny odcinek będzie jak pod tym filmem, albo po prostu jutro mogę nagrać, jak pod tym filmem może być sto sto trzydzieści sześć łapek w górę, to nagrywam kolejny film o Blockcraft. Na razie!